ParCraft Broadcasting Company zawsze podkreśla, że jest medium niezależnym i bezstronnym działającym w interesie publicznym, dlatego informuje, że niniejszy filmik nie jest materiałem informacyjnym, lecz spotem wyborczym wyprodukowanym przez konkretną partię na jej korzyść. P B C nie ponosi więc odpowiedzialności za treści wewnątrz spotu. Szczegóły w opisie.
Na serwerze powstaną wille z budżetu serwerowego, ale tylko dla skrętosów. To jedyny projekt tej partii od czasu czerwcowych wyborów. Prawie nikt już nie gra, choć mamy wakacje. Nie zrobili żadnego eventu, żadnej przydatnej ustawy. Nie spełnili obietnic wyborczych, spowalniają pracę parlamentu i przyznają, że lubią się oddalać. Oni dbają tylko o własny interes. Chcą rządzić, by mieć poczucie władzy i nie poddają się. Znów chcą wygrać i niszczyć nasz piękny serwer. Znów będą próbowali cię przekupić. Nie pozwól na to. Twój głos jest bezcenny, nie sprzedaj go. Ja jestem Hipa Helga, razem z Matrixem będziemy kandydować z listy partii Moderna. Nie jesteśmy jak Skrętos. Ostatnio nie wygraliśmy, ale spełniliśmy obietnice wyborcze. Dzięki nam admini za chwilę wgrają czat głosowy. Stworzyliśmy obiecaną telewizję i dajemy w niej głos dla wszystkich, nie tylko dla siebie. Utworzyliśmy zasady, dzięki którym nikt nie sfałszuje wyborów. Ale żebyśmy mogli zrealizować wszystkie obietnice, potrzebujemy waszych głosów. W ostatniej kampanii każdy mógł mówić, że jego partia jest najlepsza. Dopiero teraz widać, komu tak naprawdę zależy. Nie sprzedaj swojego głosu. Wybierz uczciwą partię. Wybierz partię Moderna.